Cześć, jestem Alek i jestem Head of Coffee w palarni kawy LaCava. Dzisiaj wspólnie przygotujemy sobie nasz blend Decaf Paradox. Jest to mieszanka dwóch kaw z Kolumbii i Meksyku, czasami Brazylii, które są bez kofeiny. Dzięki temu jest to świetna kawa dla tych, którzy chcą ograniczyć spożycie kofeiny lub po prostu napić się kawy wieczorem. Dzięki procesowi dekofeinizacji pozbywamy się 99% kofeiny z kawy, czyli nie zostaje nam praktycznie nic. Do zaparzenia espresso używamy 20 gramów kawy i celujemy w uzysk około 40 gramów w okolicach 25 sekund. Jako kawę mleczną przygotujemy sobie klasyczne cappuccino. Ale zacznijmy od espresso. Espresso ma takie nuty bardziej karmelowe, troszeczkę ciemnej czekolady i lekko, lekko słodowy posmak. Natomiast w cappuccino znajdziemy mleczną czekoladę, trochę orzechów, trochę Nutellę mi przypomina. Więc myślę, że świetnie sprawdzi się jako zamiennik normalnej kawy. To tyle na dziś. Dzięki.